Cześć, witajcie z kolejnego grzybobrania. Samochodów multum, bo jest sobota. Tyle jeszcze nigdy nie widziałem samochodów na poboczach. Wszyscy uzbrojeni w kosze, kubły, wiadra i tak dalej. No i ja też, między innymi. Te grzybki są nadal. To co? Zapraszam do oglądania, subskrybowania i łapeczek. Miłego oglądania. O, jest wysyp, jest wysyp, powiem wam. Jakie piękne okazy. Coś pięknego. Zobaczcie tutaj. Zobaczcie. Jeden piękniejszy od drugiego. Jeden piękniejszy od drugiego dosłownie. I znowu takie trzy kolejne z innego miejsca. Oj, warto było. Ale tak jak mówiłem, samochodów jest tyle, że ja jestem w szoku. Jeszcze tyle samochodów, które nie widziałem pod lasami. Kolejny. Mówię, już nie będę cichy robił, nagrywał tych samochodów, bo musicie mi uwierzyć. Ale widzicie, idę i zbieram. Tu zobaczcie, jaki koźlarz. Piękny. Zobaczcie, jaki cudowny koźlarz. Uwielbiam te koźlarze. Osaki. Dobra, te grzybki to na razie zostawię. O, tu się rozejrzymy jeszcze. W tych chaszczach, bo tu chyba nikt za bardzo nie chodził. Co mnie cieszy, nie ukrywam. Albo ktoś przeoczył. Też jest taka możliwość. O, jest następny. Piękny prawdziwek. Proszę bardzo. Od razu wypatruję innych. Żółty. Będzie do suszenia. Od razu mówię, że te grzyby wszystkie, które zbieram dzisiaj, jak i wielokrotnie, ja po prostu rozdaję wśród znajomych, sąsiadów i tak dalej.
Nie przerobiłbym tego. Ja mam tyle, ile mi wystarczy marynowanych na zimę, suszonych, jakichś potraw wyśmienitych. A reszta to o, tyle zbierałem. Dobra, gdzie ja położyłem teraz? Jest, widzę, dobra. Biorę koszyk. Biorę koszyk i ten. I oczyszczenie. I do koszyka. Dlatego już nie będę wam nagrywał. W takim lesie mieszanym, trochę młodych drzew, trochę starszych. Tam widzę dwa koźlarze, trzy koźlarze. No, zobaczcie. O, jeden, drugi, trzeci. Tak jak mówiłem, zostawiam dla innych grzybiarzy. A tu mam prawdziwka bardzo ładnego. O, tak sobie stoi pięknie. O, bardzo ładny. Bardzo ładny. No, i oby takich więcej. Lecimy dalej. Prawdziweczki. Drugi, trzeci w mchu. Tutaj widzę jeszcze jednego. Ciekawe, w jakim stanie będzie. Nie, miękki. Zostawiam go. Ale widzę jeszcze coś. Czy to prawdziwek? Nie, to nie prawdziwek. To muchomory piękne. Dobra, lecimy dalej. Tylko to bym się nie spodziewał. Zobaczcie. Zobaczcie, gdzie rośnie. W takim pniaku. Cholera, jak go wydostać teraz, żeby go nie uszkodzić. O, w samym tutaj pniaku rósł. Jaki śliczny. Zakryjemy tą grzybnię tam. O, tak, elegancko. Piękny okaz. W takim miejscu to się nie spodziewałem.
Brawo. Natknąłem się na tabuny ludzi, którzy byli w tym miejscu przed chwilą. Ale i tak nigdy nie ma takiej opcji, żeby wszystko wyzbierać. Tu kolejny się ostał. Piękny okaz. O, jaka noga. Dwa złączone. Dwa złączone. <laughs> Takie trzy. W sumie dwa, ale <clears throat> zobaczcie jakie. Zobaczcie, muchomorki. O, muchomoreczki piękne, cudowne, bajkowe. A tuż obok prawdziweczek. Też bajkowy. Tu rośnie taki maluch, ale ja go zostawiam. Niech sobie rośnie, chłopak. Co tam? Nie bądźmy tacy. Tu się jeszcze... O, widzę kolejnego borowiczka. Tu pościnane nogi. A tuż obok rośnie sobie taka perełka. Chyba widzę jeszcze jednego. Jeszcze jednego. Tam chyba za liściem się kryje. O, tu mamy dwa takie. Trzy nawet. Jeden. Trochę robaków z góry. Drugi. Maluszki. Tu trochę większy. O, robaki, ale zaraz będę ciął. No, od razu może ciapnę. No, jest ok. Ale trochę sklapciały, więc ta noga sklapciała. A to jest ok. Tu jest jeszcze jeden, ale nie. To kapać. Rozglądamy się. Nogi powycinane. O, jaki ładny. Zobaczcie, wszystko jeden obok drugiego. Tu był grzyb, ktoś go wyciął. Ale znalazłem fajne miejsce. O, jeszcze jeden, zobaczcie. Jeszcze jeden. Oj, jeszcze jeden. No tu byli ludzie przed chwilą. Słownie mijałem się z nimi. O, tu jeszcze jeden. Zobaczcie, tu chodzili ludzie przed chwilą. A tutaj jeszcze jest jeden.
Widzicie, ile można grzybów przeoczyć? Ciekawe, ile ja przeoczyłem. Dobra. Jest bosko. Dobra, ja sobie szukam dalej. Lekko kamerę wyłączę. I zobaczcie na niego. Podświetlony przez słońce. Wygląda wspaniale. Bierzemy. Jeden. To nie koniec. Obok drugi. Drugi, trzeci. Taki dziwoląg. Cały czas w tym miejscu, gdzie ludzie chodzili. Tam dalej widzę jeszcze pięknego. Widziałem, chciałem powiedzieć. Jest. Piękny, usiatkowany. Śliczny grzyb. Następny tu rośnie. Ja ci kręcę, tu ludzie szli przecież. Jak to możliwe? W życiu bym się nie spodziewał. Tak. Tu zobaczcie, co się dzieje. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jaka ślicznota. Borowik królewski. Kolejny. Co tam bierzemy? Tam widzę jeszcze. Kurde, ja się stąd nie ruszę, ludzie. Ja się stąd nie ruszę. Coś, kurde, niesamowitego tu się dzieje. Zobaczcie. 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 Dobra, muszę ochłonąć trochę. Pozbierać te grzyby, bo w trzech miejscach. Jeszcze jeden widzę. Muszę wszystkie pozbierać teraz. Ze 30 sztuk w jednym miejscu. Słuchajcie, borowików. I znajdę tu więcej jeszcze. Grzybki obrobione. I dalej już w tym samym miejscu jestem. W tym samym miejscu. Dwa. Kolejny. Piękny egzemplarz. A, trzeci. Co się nie spojrzę, to grzyb.
Zobaczcie. Tyle grzybów obrobionych już. Tu czekają kolejne na obrobienie. A ja szukam dalej. Kurde, mam katar. Sorry, tu stoi jeden. Go zaraz ciachnę. Ale trafiłem na żyłę borowików. Żyłę grzybni. Zobaczcie. Jeszcze jeden. Widzę następnego. Cholera. O Jezu, katar. Kolejny. Kolejne dwa. Zobaczcie, jakie ładne. Kolejne dwa. Tutaj zobaczcie. Żółty. Cóż, może być. Biały. Też może być. Wszystko może być. O, tak. Kupujemy sobie to. Biorę te grzybki. Zbieram je bliżej koszyków. Wiadra i koszyka. Ale trafiłem na gniazdo. Chyba największe w moim życiu. Tu bym zdeptał. Teraz go podniosę. O Jezu. Nawet go chyba nadepnąłem. Nie. O, zobaczcie. Tu są podgrzybeczki, jakieś tam koźlaki, kozaki i tak dalej. Lecimy. No. I takie buty. Jest, piękne. Dostrzegłem cię, kolego. Dostrzegłem. Tutaj jeszcze dwa. Maluchy. Bierzemy.
A potem jeszcze skoczę w jedno miejsce. Moje. W samochodzie zostawię te grzyby, bo tyle tego mam, że nie będę z tym chodził. Nie będę tego dźwigał. O, jeszcze jeden. Już obok. O. Kurde, zobaczcie, no nie da rady. Znaczy się na maksa cieszę z tego. O, zostawiam je tutaj. I szukam dalej. Ciąg dalszy tego miejsca. Cały czas jestem w jednym miejscu. Cały czas. Tu ktoś chodzi w lesie, muzyki słucha, kurde. To jakiś ludzie. Oj, kapelucik się urwał. Trudno się mówi. Ale ja tam widzę jeszcze piękne sztuki. Gdzie to było? O, tutaj widzicie? Jeden. Drugi. Trzeci. Czwarty. Dobra, muszę jeszcze wyłączyć, bo nie mam jak tego złapać. Jeszcze dwa w obrębie tego samego miejsca. Zobaczcie, jaki piękny. Nie, to nie jest podróba. Jak to mówię. Ja, to koźlarz. Tego nie biorę. O. Chyba wyzbierałem wszystkie.
O, tak, to właśnie było coś wspaniałego. Tutaj jeszcze patrzę. Właśnie tu zbierałem. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. W tych oto miejscach. Zaraz zobaczę, czy w telefonie mogę jakąś agrafkę sobie ustawić. Zobaczcie. Drugie tyle już włożyłem do koszyka z tego miejsca. Koszyk pełen. Poobcinane nóżki. Elegancko. Tylko zrobię to w innym miejscu, wiecie? Żeby nie było widać, że to grzyby były. O, to jest myśl. Kolejna miejscóweczka piękna. O, jaki ładny. Jeden. Drugi. To mały trzeci. Trzeci. Tu są dwa, to jest pięć. O, takie dwa jeszcze, to są piękne. O, ale fajne. Takie dwa jeszcze. O. O, te pięć, co znalazłem przed chwilą. Szedł koło mnie grzybiarz. Co? Ale ja byłem pierwszy. I taki maluszek jeszcze. Zobaczcie. Koszyczek. Piękności. I wiaderko prawie pełne. Lecimy dalej. Jest. Pięknota. Tam widzę też. Tu są trzy.
Tu jest jeden. Piękny. No to znowu się pokręcę. Ence pęce. Te trzy uda mi się wyjąć? Nie. O, te dwa tak. To mam tutaj już 5. 6. Ten jaką nóżkę ma chudziutką. Bidulek. Dobra, i tam widzę jeszcze przy koszyku kilka sztuk. Moim ulubionej ściółce. Zielony dywan. Ten mnie zdeptał. O, tu są dwa. A ten, zobaczcie, jak to piękna ściółka jest. Tam sobie ładnie stoi. Coś wspaniałego. Biorę te dwa. Już prawie pełno mam. Oj, tam znowu ten łepek, cholera jasna. Co ty robisz, chłopie? Co ty robisz najlepszego z tymi grzybami? Okej. To jest ten grzyb, którego przed chwilą widzieliście na zbliżeniu. O Jezu. Nie mogę go wyjąć. Normalnie. Muszę rękę zmienić. O, jest. Prosto z korzeni. Piękność. I jeszcze jeden jest tutaj. W pobliżu. O. Widzicie. W całej okazałości. No i takie dwie ślicznotki z innego miejsca. Piękne grzyby. To jaki wymiatacz. Heniek wymiatacz. Tu ktoś go dziabnął. A widzę jeszcze podgrzybki. Tu jeden. Podgrzybki też wezmę. Takie zapotrzebowanie to biorę. Jeden. Gdzie ten drugi, co go widziałem? Dobra, zaraz go znajdę. Okej. Wspaniały borowik szlachetny. Chyba pójdzie na zdjęcie miniaturkę. Piękny jest.
O, jaka beczułka fajna. Coś pięknego. Bielutki, twardy. Wszystko to zdrowe jest tutaj. Pięknie ma robali. Super. Cieszę się z niego bardzo. Usiatkowany. O, taki ładny łepek. Piękny. No dobra, zobaczcie. Dzisiejszy zbiór pięknych grzybów. Jeden w jeden. Wspaniałe. Piękne. I jeszcze dorzucam tu jednego. I tym oto wspaniałym akcentem żegnam się z wami. Proszę o łapki, subskrypcje, aby więcej było takich wspaniałych widoków. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć.